Cześć, a dziś chciałam pokazać Wam, jak wyskrobuję obrazek i przeczytać wiersz Postój zimowy. Jeśli Wam się spodoba, to proszę zostawcie łapkę w górę, komentarz albo subskrypcję, bo to pomaga mi, bo to motywuje mnie do dalszej pracy. A kiedy ręka uchyla zasłony i świat po nocy jawi się widzialny, na śnieżnych wierzbach kołyszą się dzwony i stoją w oknach szronu białe palmy i puch opada pazurkiem trącony. Łaskawa zima codziennie nam sprzyja, pośrodku ognie niepewnego wieku, zwierzęta dziwne mróz nimi rozwija i gwiazda osiada na biednym człowieku i tając grzeje już blisko Wigilia. Idziemy w nasze wysokie pokoje, dzwonki czy skrzydła za oknami brzęczą i słońce pada, siostrzyczko, na twoje włosy i zjeżdża jak chłopak poręczą, ale ty inną jasność masz na czole. Przyjmij ode mnie tę gałązkę małą, mimozy w naszej przywiezianej śniegiem. Gdyby ciebie wszystko nie kochało, to bym nie myślał, zamknąwszy powieki, że piękne jest to, o czym się milczało. O Boże, jak niepewne nasze losy, jaka potężna siła nami toczy, ile złych godzin serce nam spustoszy, zanim Ty wierna zamkniesz moje oczy. Ty przychodzisz do mnie szarym rankiem, jak matka senna z kopcącym kagankiem. Ogromne wody, zamglone stolice, mroźny znak wojen, co w niebie się pali, ale ja niczym siebie nie nasycę i tak oboje będziemy czekali na promień ostry, który nas otwiera. Nie wiem, czyś gdzieś się żyje, czy umiera. Zima dobra bielą otul nas, bo każda nasza chwila przebudzenia czeka. Z dawnych smutków oczyścić naszą twarz, bo mamy jechać dalej, a droga daleka. I niech się spełni złotej łaski czas.